Dzisiaj siedemnasty, piątek, dzień egzaminu. Dzień egzaminu. Ja jestem już po, po egzaminie na placu. I co tam rzec? Aha, okazało się, kurczę, że zatoczka jest, że jest zatoczka mniejsza. Znaczy mniej miejsca jest, nie? Zatoczka, wiadomo, wymiary są te same, ale kurczę, dookoła jest mniej miejsca, żeby wjechać. No ale <clears throat> jakoś się udało, bo miałem, yy, miałem tą. No wiadomo, łuk, łuk, yy, garaż, wjazd przodem po skosie i wyjazd tyłem, i wyjazd tyłem. Yy, no i zatoczkę, nie? Zatoczka zrobiona ładnie, pięknie, kurczę, wszyscy, trzech nas było. Yy, wszyscy zdaliśmy, kurczę, zrobiliśmy te, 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 te manewry na tym placu. No i gościu pojechał, gościu pojechał na miasto i wychodzi jakiś tam nadzorujący tych egzaminatorów i mówi: panowie, na co czekacie? My czekamy na autobus. Na egzamin? Tak. No to już nie wyjedziecie tym autobusem, kurczę, na miasto. Dlaczego? No widzieliście, jak ten autobus wygląda? No tak. No i jak? Wyjechalibyście takim autem? Chodziło mu o to, że kurczę jest brudny, nie? No i kazał zadzwonić do instruktora nauki jazdy ze szkoły tej i tej, żeby przyjechał, umył autobus. No i, i wtedy, kurczę, wznowią egzaminy. No i taka sytuacja. I taka sytuacja. No dobra, to co? To do następnego, że tak powiem, wejścia. I już po, po mieście, po egzaminie. Dobra, nara. Ano, na takim tle, <clears throat> jak zdążyliście zauważyć, yy, z domu już. No i co? No i to, że prawko zdane, ogarnięte. Mm. Gdzie ja się patrzę? Tu się muszę patrzeć. Oh yeah. Prawko ogarnięte. Autobusiki wpadły.
Sam przejazd nie był trudny, no bo ogólnie to gdzie on tam będzie, kurczę, jeździł. Chociaż nie, no mógł przerzucić tam przez miasto. Ale ogólnie łatwa trasa, nic tam takiego się nie wydarzyło, co by mogło wpłynąć na, na negatywny yy, wynik egzaminu. No i tyle. Co tu robić teraz? Może koparki jakieś? Nara, hej, powodzonka, pozdrowionka dla pań i panów.